Niewielka przewaga po pierwszej serii. No i nie czekał długo, ruszył. Wspaniale, wspaniale, fantastycznie! Coś nieprawdopodobnego! Jak ja się bałem, proszę Państwa, że on nie wytrzyma tej sytuacji, kiedy jego rekord, świeży rekord, pobił Martin Schmitt. Koło Schmidta Dieter Thoma, a Małysz 128,5 metra. Czy to starczy? Nie, nie wiem. Czy starczy? Jednak na drugim miejscu jest Adam Małysz. Za Martinem Schmidtem. Schmitt broni tytułu mistrza świata, a Małysz jest wicemistrzem świata, ale to i tak jest wielki, wspaniały sukces. No, mieszane troszkę chyba uczucia Apoloniusza Tajnera.
Ten wiatr nie jest za bardzo sprzyjający, ale musi powalczyć. Jest! Proszę Państwa, fenomenalny skok! Fenomenalny skok! Jest powyżej albo w granicach rekordu skoczni. Noty po 19, wysokie, to ogromnie ważne. 246 punktów, elegancja. O to chodzi i to poczucie, że potrafi walczyć. Jest Piotr Fijas, Leopold Tajner.
Dobre duchy polskiej ekipy. Jest Adam Małysz. 132-3 metry, może dalej i wtedy będzie złoto. Po złoto, po medal dla nas, dla wszystkich. Pofrunął! Pięknie, pięknie! Jest medal, ale myślę, że jest złoto! Złoty medal, 136 metrów! 136 metrów, Adam, kochamy cię! 136 metrów, złoty medal Małysza na Mistrzostwach Świata. Nie może tego skoczyć Hautameki. Życzę mu tego, poczekam. Przeproszę Państwa, ale wydaje mi się, że nie może skoczyć.
To nie jest jego ostatnie słowo. No i popatrzmy, czy dzisiaj pofrunie za chwilę po drugi złoty medal. 104 było w pierwszej serii. I za chwilę będziemy wszystko wiedzieli. Adam Małysz w powietrzu. Płyń, płyń, płyń! Jest! Jest! Nikt mu tego nie zabierze! Po prostu sam sobie to wyrwał! Przeciwko naturze, przeciwko rywalom! Pięknie! Jest złoty medal! Noty fantastyczne, a odległość 107,5 metra! Drugie mistrzostwo świata z rekordem skoczni! Tak tylko wygrywają najwięksi w historii i on do tej historii wskoczył tak łatwo, tak pięknie i tak wzruszająco dla wszystkich. Złoto, złoto i jeszcze raz złoto, drugi złoty medal. Proszę Państwa, miał złoto w Lahti właśnie na tej skoczni normalnej, 90-metrowej, a teraz obronił tytuł. W jakim stylu? Tam skoczył podobno najlepszy skok życia. 98 metrów pobił o 8 metrów rywali, ale tu ich także zmiażdżył, znokautował. W pierwszej serii o 3 metry, a w drugiej wprawdzie tylko 2,5 metry dalej od Ingebrigtsena, ale w obu był najlepszy. No i widzą Państwo, jest po raz drugi złotym medalistą w historii Mistrzostw Świata. To się rzadko zdarzało, o czym mówiłem. Oto mamy swój dzień, te flagi są potwierdzeniem nawet w Japonii, po Okurayamie Wojtka Fortuny. Start i skok po medal Adama Małysza na Miyanomori.
Tak, oczywiście, to już jest wszystko jasne.
Pięknie, pięknie i znowu najdalej.
To już jest wszystko jasne. 100 metrów. I tu można powiedzieć, tutaj latał nasz mistrz świata.
Ha, ha.
<laughs>
Królu Holmenkollen, przypomnij sobie najlepsze loty, te fantastyczne 5 zwycięstw, 4 zwycięstwa na Mistrzostwach Świata. Adam Małysz po medal, po radość dla Polaków dzisiaj, wszystkich daleko, jest pięknie, jest medal i teraz jak to się wszystko skończy? Medal jest na pewno, jest pięknie, 102 metry, a więc dalej niż Simon Ammann, 19, tak powinno się oceniać wielkiego mistrza. Tak dostał, takie noty dostał Thomas Morgenstern i zarazem ile pół punktu jeszcze, to będzie wysoka nota, dobra nota, którą będzie za chwilę atakował Kofler. Ammann już tak, tu gratulacje dla tego spokojnego Fina, Hannu Lepisto od Łukasza Kruczka. Jest medal, jest medal, szósty medal Mistrzostw Świata.
Co pisała Corriere della Sera? Polski Archanioł sfrunął do Predazzo i teraz Kamil w locie po złoto, po wielką nagrodę za swoją karierę. Daleko i zwycięsko, daleko i zwycięsko. Tak mi się wydaje, że to wystarczy. Popatrzmy, 130 metrów. Prevc miał więcej, 130,5, ale teraz wszystko 8,7 punktu.
Więcej dodanych punktów ma Kamil. Wygrał.
Bliziutko, ale mam nadzieję, że złoto jest dzisiaj w naszych rękach, w naszych domach, w naszych sercach.
Wygrał, wygrał.
Łukasz Kruczek wychował mistrza świata. Oczywiście nie on, byli inni, ale teraz dołożył Zbyszek Klimowski. Cieszą się Kamil Stoch. Jedynka!
Jest!
Jest złoto!
Złoto!
Tutaj ValdiFiemme po tylu latach przypomniałem, co napisała Corriere della Sera. To Archanioł, który po pasjonujących lotach wstępuje do nieba, Adam Małysz, a teraz wstąpił znowu Kamil Stoch. Maciej Kot, on się wczoraj musiał trochę pokwalifikować. Trzy znakomite próby, drugie miejsca w tym treningu, który poprzedzał dzisiejszy konkurs, ale po niedobrym występie, przynajmniej w jego odczuciu, na dużej skoczni w Predazzo chciał trochę poćwiczyć. Nie był zachwycony swoim indywidualnym zastępem. Teraz patrzymy, 123 metry. Ważny skok. Zbyszek Klimowski, Łukasz Kruczek. No, żyją na pewno szczęśliwymi godzinami. Taki sukces odniesiony, ale teraz popatrzmy, Piotrek, żeby poleciał powyżej 120 metrów, ale wyraźniej niż to zrobił w tej chwili.
Piotr Żyła startował w konkursach na Mistrzostwach Świata drużynowych na dużej skoczni, gdy Polacy zajmowali piąte miejsca. To było w Oslo i w Sapporo obok Kamila Stocha.
No, wielka forma podczas treningów na normalnej skoczni, teraz wielka odpowiedzialność. Dobrze skakał w konkursie indywidualnym. No, musi daleko powyżej 120 metrów, wysoko jak zwykle wyszedł i jest dobry skok w granicach 125 metrów, a więc Dawid wnosi pewnie swoje wiano punktowe. Za chwilę zobaczymy 13,9, 12,6, teraz po korekcie będzie miał za wiatr. 126 metrów, musiało nastąpić jakieś odprężenie, mniej zajęć, dużo wywiadów. Kamil jest na ławce i teraz czekamy na daleki skok. Potrzebne są te punkty mistrza świata, tak jak zawsze to robił Adam Małysz. Duże wiano wnosił i jest 130 metrów, nawet wydaje mi się powyżej 130 i piękny gest mistrza świata, który pokazuje, że jest mocny. 134 metry. Pójdziemy w górę.
Tak, wprawdzie miał trochę lepsze warunki, 0,8 metra na sekundę.
I Łukasz Kruczek. Maciek teraz musi skoczyć na swoim poziomie. Wczoraj trzy znakomite skoki podczas treningu. Gorzej mu nieco idzie podczas zawodów, ale teraz ważny moment. Zobaczymy, musi skoczyć zdecydowanie powyżej 120 metrów, wtedy będzie dobrze, bo taki skok i taki właśnie jest! Powyżej 125 metrów wprowadza nas w walkę o medale, a tego dzisiaj chcemy. Nie ma co ukrywać. Ten zespół dojrzewał. 128,5.
Zyskał nad Reruchi Shimizu, a zatem Polska nad Japonią Maciek Kot. Teraz wysoko zawiesił poprzeczkę Noriaki Kasai. Piotr Żyła w pierwszej serii, jak Włodek mówił, trzeci wynik w tej grupie. 122 metry. Poprawił się, jeśli chodzi o odległość Maciek. Potrzeba też, aby poprawił się Piotrek. Tutaj każdy metr będzie bardzo istotny. Czy zdoła polecieć daleko? No jest powyżej 125 metrów. Dalej niż w pierwszej serii, nie ulega wątpliwości, ale zdecydowanie bliżej niż Noriaki Kasai. 126 metrów. Rezultat Piotra Żyły.
Musi przyjść odpowiedź natychmiast z pomocą boską, jak widać, ale myślę, że bardziej przede wszystkim w wyniku stabilnej formy, którą prezentuje Dawid Kubacki. Jaki wiatr z tyłu zawiewa 8 punktów ewentualnie, to jest dobry skok, chociaż mógł go jeszcze troszeczkę chyba pociągnąć. Przydałoby się 2 metry, tu każdy punkcik będzie na wagę medalu, a więc popatrzmy, pierwszy miał 126, teraz 128. W możliwościach obniża. Świetny ruch, tak mi się wydaje. Ale poczekajmy, jest Łukasz Kruczek, wa-bank zagranie, a więc obniżamy mocno do 17 belki, 2, 6 i 7. Tutaj zaczyna się szaleństwo na dole, te flagi, ale trzeba wytrzymać presję, daleko skoczyć. Czeka Łukasz Kruczek, wiatr, jaki jest wiatr, jest z tyłu 0,8 i Kamil rusza do walki o medal. Być może o to, że znowu będziemy się cieszyć, tak jak podczas jego indywidualnego sukcesu. Jest wysoko zawieszony i jest znakomicie, jest pięknie, może być medal nareszcie naszej drużyny. Fantastyczny skok Marek, jak on to zrobił, jak to wytrzymał, 130 metrów, a więc było 134 w pierwszej próbie, teraz 130 metrów i do tego będzie miał 8,6 za wiatr, 6,7 za dwie belki. Teraz ich zmusi do obniżania, ale czy są w stanie tak daleko skoczyć? Za chwilę się okaże. Trochę obniżone noty, chociaż 3 dziewiętnastki, 2 razy 18,5 na odjeździe ta narta uciekała, ale uciekała przecież też Morgensternowi.
Przypomnijmy 33. miejsce Piotrka na skoczni normalnej i potem dziewiąte, najlepsze z biało-czerwonych w rywalizacji na skoczni dużej.
Wyjście z progu. Dobrze, wysoko, może być daleko. I jest świetny skok.
Na pewno powyżej punktu K. Zobaczymy za chwilę, jaka to odległość. 123 metry.
23. Ważny skok. Ten pierwszy Piotra Żyły, 123 metry, dał nam czwarte miejsce. Teraz oczekiwanie jest już zielone światło i zobaczymy, jak sobie poradzi Tymek Murańka. Na górze czerwona strzałka, jest wiatr. Brawo, powyżej 120 metrów. No to jest to minimum, które trzeba skakać równo, 8 skoków. Jeżeli wszystkie będą 120,5 metra. I Jan Ziobro. Dziewiąty, najwyższy, czy ósmy?
Ósmy i czwarty w drużynie na Igrzyskach Olimpijskich.
Ósmy. Tak.
Aj, aj, aj.
Oj, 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 oj. No dobrze. Z problemami, z bocznymi podmuchami, na które mocno reagował, ale rzeczywiście strzałka przekraczała 4 metry, 116 metrów, który go dopinguje. Zobaczymy za chwilę, jak lider naszej drużyny, dwukrotny mistrz olimpijski, mistrz świata, poradzi sobie w tej próbie. Bardzo ważne po tej stracie Janka Ziobro, ładne wyjście z progu, będzie daleko. Jest daleko i pięknie, proszę państwa. Nareszcie, brawo Kamil. Odżył, odżył i rzeczywiście odpalił piękny skok, 129,5 metra.
Natychmiastowa reakcja polskich kibiców zgromadzonych na trybunach. Miał czwarty wynik tej grupy w pierwszej serii, w której skoczył 123 metry.
Sanoka 108 punktów, te punkty ważne, dlatego Piotrek musi polecieć daleko. No i jest powyżej 120 metrów Marek, to jest dobry skok. Porównywalny z tym pierwszym, 123, dokładnie tyle samo. Przed nami Łukasz Kruczek i Klemens Murańka. Ważny skok, bo teraz każda próba będzie ważna. Pozostały jeszcze 3 skoki Polaków. Zobaczmy, 120,5 metra w pierwszej próbie i teraz ładne, ładne nakręcenie. Daleko! Ależ wylądował daleko! Powalczył o odległość niesamowicie. Proszę Państwa, piękny skok, piękny, 128 metrów. Ale być może ta drużyna dzisiaj powalczy o trofeum, powalczy o medal. No i wtedy będzie łatwiej też rozmawiać bez tej nerwowej, niespokojnej atmosfery. Jest sygnał i jest Janek Ziobro. I jest szansa na medal. Czy wykorzysta to? Ładnie z progu dźwignął się, trochę mu falują narty, będzie daleko. Pięknie, pięknie! A więc jest dobrze, jest dobrze.
Kamień z serca mu spadł i nam również. Piękny skok. 125,5 metra.
Wszystko zależy teraz od skoku Kamila Stocha. Ponownie na belce startowej wiatr troszeczkę przycichł. Wydaje się, że za chwilę może zapalić się zielone światełko. Jest zielone światełko, a więc Kamil Stoch.
Jest.
No i skok po medal na Mistrzostwach Świata w Falun.
Zobaczmy w powietrzu. Ładnie położył się na narty, będzie daleki skok. Dobrze, spokojnie wylądował poza zieloną linią, która pokazuje, że powinniśmy objąć prowadzenie. Nie szarżował, chciał ładnie z telemarkiem 126 metrów, a mieliśmy tylko 0,8 punktu.
No wydaje mi się,
A powinien skoczyć 128,5.
dalej
Ta zielona linia mnie troszeczkę.
126. 126 to jest 3 metry bliżej od Schlierenzauera. Tak samo jeśli chodzi o odjęte punkty, 14,5 miał Schlierenzauer, 14 Kamil. Przegramy z Austriakami. Będziemy mieli medal, ale to będzie medal brązowy. Tak jest, jesteśmy na drugim miejscu o 5,1 za Austrią, ale jest radość polskich skoczków.
Drugie miejsce.
My też się cieszymy, tak jest.
I nasza, oczywiście.
Pierwszej serii 4,8 punktu straci Piotrek do Stefana Krafta, ale tylko 2,2 do podium.
128 metrów musi skoczyć, a więc zobaczmy. Wyszedł chyba odpowiednio na wysokość.
Pięknie!
Jest! Brawo!
Pięknie!
Brawo, brawo, brawo!
Ależ
130 metrów skoczył powyżej rozmiaru skoczni, a więc
131 metrów Piotrka Żyły. Pięknie, najdalej, wspaniale. Czy to jest skok? To jest skok, którym atakuje podium Mistrzostw Świata Piotr Żyła.
może na medal.
Pięknie. 127,5 w pierwszej. Patrzymy na warunki. Odjęte 2,1 punktu, ale noty od sędziów 4 dziewiętnastki, jedna nota 18,5 punktowa. No skok marzeń w odpowiednim momencie. Piotr Żyła na pierwszym miejscu.
Tak jest. No i teraz oni tam na górze tylko usłyszeli wrzawę.
Byśmy bardzo chcieli, żeby to był przedostatni albo ostatni skoczek na liście. No ale Kamil, przypomnijmy, 18 po pierwszej serii, a teraz trzeba by skoczyć 104 metry. Kamil Stoch, no w pobliżu gdzieś tego się zakręcił Kamil w pierwszej kolejce, to było 91,5 metra, teraz noty zupełnie inne, 18, 18,5 punktów, w pierwszej to były szesnastki, 101,5 metra na granicy skoku na wagę drugiego miejsca, czyli wygląda na to, że Kamil przegrał z Dawidem. Jeśli chodzi o te warunki wietrzne, to mieli dość podobne warunki Dawid Kubacki. Dawidowi dodano 6,5, Kamilowi dodadzą 6,1. Noty podobne u Dawida i u Kamila. Kamil jest drugi, a więc mamy Dawida Kubackiego przed Kamilem Stochem. Ach, gdyby tak mogło być do samego końca.
Dawid Kubacki, mówiliśmy o tych miejscach podczas treningów. Ważne jest to, co tu i teraz, a tu i teraz skok finałowy Dawida Kubackiego. Około punktu konstrukcyjnego powinien wylądować reprezentant Polski. I to jest taki Dawid Kubacki, jakiego chcieliśmy oglądać w pierwszej serii konkursowej. Bardzo ładnie stylowo, daleko. To jest odległość 105-metrowa, myślę około 104,5, dokładnie taką odległość uzyskuje Dawid Kubacki. Noty po 18,5 i to jest właśnie wykładnia formy, jaką prezentuje aktualnie Dawid Kubacki. 6,5 punktu dodane za wiatr, 16. platforma startowa i takimi skokami trzeba będzie właśnie piąć się w górę. Zdegustowany Stefan Horngacher, Grzegorz Sobczyk. No trudno szukać uśmiechu na twarzy polskich szkoleniowców, bowiem naprawdę liczyliśmy tutaj na znakomity występ biało-czerwonych. Tymczasem Dawid Kubacki o 12,5 punktu wyprzedził.
Piotr Żyła, pierwszy występ rewelacyjny, 105 metrów, najdłuższy skok i pierwsze miejsce, przewaga nad Geigerem 3,2 punktu. Piotr Żyła, czy będzie mistrzem świata?
Tak!
Będzie!
Tak!
Będzie Piotrek mistrzem świata!
Jest!
Musi być! Fantastyczny skok naszego zawodnika, fantastyczny, 102,5 metra, a więc dalej niż Karl Geiger o pół metra. Druga odległość, bo dalej lądował tylko Halvor Egner Granerud. Bardzo dobre noty, 18,5 punktu od wszystkich sędziów, 3,1 bonifikaty. Mistrz świata 2021 na skoczni normalnej. Był w drużynach, która wygrywała, zdobywała medal brązowy. Teraz Piotr Żyła, mistrz świata ze skoczni normalnej. Liczymy na powtórkę wyniku z serii próbnej. Bardzo dobry skok Piotrka.
Pięknie!
Znakomicie, znakomicie Piotr. No więc świetna odległość.
Po tym pięknym skoku. No ale nic, może Andrzej Stękała za to będzie cieszył się z wysokich ocen. Oby trafił na dobre warunki, oby pięknie poleciał daleko. No, nie tak daleko, nie tak daleko, chociaż znowu wiatr odkręcił.
Nowe rozdanie, mamy nadzieję także dla Kamila. Będzie to nowa karta i nowe rozdanie, dużo lepsze niż dotychczas w Oberstdorfie. O jest dużo lepszy skok Kamila, bardzo dobry skok, a więc na szczęście, no ale to się może zmienić.
Pięknie, dobrze. No, może się zmienić, oby się zmieniło. Teraz Dawid Kubacki, patrzę na wiatr, ten no, nie tak mocny jak przy skokach Słoweńca, ale wystarczający chyba, żeby Dawid poleciał daleko. I jest daleki skok, ale nie tak daleki, żeby objąć prowadzenie. Jest zadowolony Dawid, bo to była dobra próba.
Mam nadzieję, że trochę zyskają teraz Polacy, bo oto Piotr Żyła, fantastycznie dysponowany w Oberstdorfie, pokazał to w pierwszej serii. Niech pokaże i teraz. Już szybuje w powietrzu Piotrek, połyka kolejne metry. Pięknie, pięknie daleko! Fantastyczny skok Piotra, kolejny na tych mistrzostwach. To jest najlepszy zawodnik tego czempionatu, w moim subiektywnym, ale szczerym odczuciu. 139 metrów. Brawo, brawo, brawo Piotrek.
By nie za duże obciążenie psychiczne spadało na barki Andrzeja Stękały, żeby sobie z tym poradził Polak, bo to jest ważny skok w tym konkursie drużynowym. Dobry, brawo Andrzej!
Dobrze, dobrze, świetnie.
No wspaniale, wspaniale! Wytrzymał, czyli to obciążenie psychiczne nie przygniotło go do buli. Poleciał na 127 metr.
Tak daleko, który pokazał w pierwszej serii, że no, dzisiaj w dyspozycji jest zdecydowanie lepszej. Leć, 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 leć. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Brawo Kamil, brawo, fantastycznie.
Złoty. Przydałoby się, aby medale zdobyli też pozostali, bo przecież cały sezon na to ciężko pracowali. Dawid Kubacki, czy będzie dzisiaj słychać Mazurek Dąbrowskiego, czy też nie?
Nie!
Niestety nie. Niestety nie będzie słychać Mazurka Dąbrowskiego, bo Polska nie wygra tego konkursu drużynowego. Wynik naszego zawodnika 127,5 metra.
No, komplikuje się sytuacja i to znacząco, bo to jest, oczywiście z Niemcami przegrywamy, z Austriakami raczej też.
No to będzie trzecie miejsce.
To będzie trzecie miejsce.
No bo Kobayashi miał 128,5, no więc tak, z Austrią przegramy chyba też.
No nie, wiadomo, z Japończykami na pewno. Patrzę na tę przewagę nad Austriakami, ona nie była aż tak duża. To było raptem 7 punktów.
7 punktów.
Oceny po 18,5, więc jeśli chodzi o noty, to Polacy przegrywają, ale przede wszystkim odległość 127,5. Tutaj zabrakło 5,5 metra do Austriaków. No, niepocieszony Dawid.
No ale będzie medal. Będzie medal. Będziemy, proszę Państwa, brązowymi medalistami po raz trzeci w historii Mistrzostw Świata w konkursie drużynowym. Podobnie jak to było w ValdiFiemme i Falun. Tak samo w Oberstdorfie będzie trzecie miejsce.